Cześć. Nazywam się Kamil Gura. A to podcast Fizjokultura, w którym po prostu opowiadam o fizjoterapii. Jestem fizjoterapeutą, terapeutą manualnym i trenerem medycznym. Pomagam ludziom pozbyć się bólu i wrócić do życia, do sprawnego życia. W naszej pracy bardzo często zwracamy uwagę na techniki, dobór ćwiczeń. Na szkoleniach mnóstwo czasu poświęcamy na diagnostykę funkcjonalną, wykonanie odpowiednich testów. Dobranie odpowiednich technik do tego konkretnego przypadku. Ja sam spędziłem ponad 400 godzin na szkoleniu, które, gdzie uczyłem się właśnie testów, anatomii, biomechaniki, terapii manualnej. Oczywiście są to niezbędne umiejętności, jest to podstawa naszej pracy. Im więcej wiemy, im więcej mamy różnych technik, narzędzi, pomysłów na terapię, tym lepiej. I tym bardziej możemy mieszać różne podejścia i tworzyć z nich kompleksową terapię. No i myślę, że tego właśnie musimy się uczyć na studiach i świeżo po studiach, ale potem nadchodzi czas na naukę czegoś zupełnie innego. Oczywiście wielu fizjoterapeutów ma to naturalnie, ale zawsze jest przestrzeń, żeby być jeszcze lepszym. Mam na myśli komunikację. Umiejętności miękkie to ogromna część naszej pracy. Jesteśmy specyficznym zawodem medycznym. Spędzamy z pacjentem najwięcej czasu ze wszystkich zawodów medycznych. Często mamy dużo czasu na rozmowę, na zbudowanie relacji, ale też na wysłuchanie drugiego człowieka. Oczywiście, wydaje się być to proste i banalne, ale tak naprawdę ten czas, który spędzamy na rozmowie i budowaniu relacji, jest tak naprawdę bardzo, bardzo cenny. Dlatego warto umieć słuchać. Często trzeba zatrzymać się i posłuchać, a odpowiedzi przyjdą same. Dlatego często powtarzam, że nie jestem naprawiaczem, nie jestem tym leczącym. Nie porównuję naszego zawodu do zawodu mechanika samochodowego, bo to nie jest kwestia wymiany części czy naprawienia jakiejś części ciała, ale też chodzi bardziej o podejście globalne próba zmiany stylu życia pacjenta, która pomoże mu zmniejszyć ryzyko urazów lub zmniejszyć ból w przyszłości, czy zmniejszyć ból teraz i zmniejszyć ryzyko bólu w przyszłości. Opowiem dzisiaj o bardzo ciekawym artykule Michel Kleiner z 2021, gdzie Michel i współautorzy odpowiadają na pytanie, jakie cechy powinien mieć dobry fizjoterapeuta. To jest przegląd literatury na ten temat. Zebrano tam ponad 20 badań i podsumowuje, podsumowuje się je tam, dając bardzo konkretne odpowiedzi na pytanie z tytułu odcinka. Link do tego artykułu znajdziesz w opisie odcinka. I wspomnę tutaj o sześciu takich filarach, grupach. One wydają się być często dosyć do siebie podobne, ale mają troszeczkę inny, jakby inną myśl przewodną. W, w każdym z nich trochę o czym innym mówimy, ale większość z nich właśnie będzie w pewien sposób skupiała się właśnie na relacji, na budowaniu relacji, na komunikacji. Po pierwsze, fizjoterapeuta powinien być czuły, z angielskiego responsive. Tutaj to tłumaczenie może nie jest aż tak idealne, wydaje mi się, ale um, powinien być czuły, powinien być w jakiś sposób bliski, a powinien wsłuchiwać się w to, co, co pacjent mówi i właśnie um, co komunikuje, o czym mówi. Badani odpowiadali, a badani tam byli zarówno w zależności od badania, które analizowano fizjoterapeuci albo pacjenci. A więc ogólnie badani, badani odpowiadali, że fizjoterapeuta powinien słuchać, być uważny, okazywać akceptację i zrozumienie doświadczeń pacjenta, być zainteresowany osobą pacjenta i komunikatywny zarówno werbalnie, jak i niewerbalnie. Aktywne słuchanie jest opisywane jako umiejętność doświadczonego terapeuty. I wpływa pozytywnie na wynik procesu rehabilitacji. Łączy się to z otwartością i akceptacją, które objawiają się tym, że słuchamy bez oceniania, bez uprzedzeń i myślenia o diagnozie i o osobowości, charakterze danej osoby. Nie analizujemy um, aż tak bardzo dogłębnie, właśnie tych elementów um, diagnozy czy charakteru tej osoby. Nie oceniamy jej. Po prostu słuchamy tego, um, co do nas mówi, co ma do powiedzenia. Inne badania wskazują na potrzebę wysłuchania perspektywy pacjenta, jego przemyśleń na temat tego, co się z nim dzieje. I często jest to dobry punkt wyjścia do rozmowy i do ed edukacji na temat urazów, ale najpierw musimy mieć pełny ogląd tego, co ta osoba w ogóle uważa i jak myśli, jaki ma proces myślowy, co, jakie doświadczenia wcześniejsze mm, doprowadziły ją do tego punktu, co myśli na ten temat. Nie chodzi o to, żeby edukować na siłę, ale raczej wykorzystywać punkty styku, te, gdzie się zgadzamy, żeby powoli uzupełniać obraz i wiedzę pacjenta. Powinniśmy słuchać, ale aktywnie, być zainteresowani osobą, a nie pacjentem diagnozą czy terapią, którą mamy zaraz wykonać. Szczególną uwagę powinniśmy zwracać na potrzeby pacjenta, o których często sam nam opowie. W ten sposób budujemy relację terapeutyczną, która ma pozytywny wpływ na przebieg rehabilitacji. Musimy stworzyć bezpieczne i pełne zaufania środowisko, żeby móc w pełni porozmawiać o wszystkich problemach. Dzięki temu pacjent może poczuć się w pełni zaangażowany w proces usprawniania i staje się centralnym punktem terapii, podmiotem, który też może wpływać na jej przebieg. I tak zaczynamy dochodzić do patient centered care, czyli opieki skupionej na pacjencie. Tam mamy też wspólne podejmowanie decyzji, tak zwane shared decision making, gdzie to nie ja, jako terapeuta, proponuję jakieś rozwiązanie, czy mogę je proponować oczywiście, ale wspólnie dochodzimy do tego, co może być dobrym pomysłem i dobrym rozwiązaniem. Po drugie, fizjoterapeuta powinien być etyczny. Chodzi głównie o to, żeby zapewnić poczucie prywatności i bezpiecznego od otoczenia. Oprócz tego fizjoterapeuta powinien być uczciwy i pokorny. Jasno komunikować, jak widzi proces rehabilitacji, czego można się spodziewać, ile czasu zajmie, i jakie mogą być wyniki usprawniania. Oczywiście nie zawsze jesteśmy pewni, nie zawsze jesteśmy w stanie opisać dokładnie, co się będzie działo. Możemy jakby zarysować pewien plan i to, czego się spodziewamy. No ale nadal e, musimy to zakomunikować, tak? Nawet jeżeli nie jesteśmy pewni, to warto podać jakieś ramy. Z reguły, z grubsza, jesteśmy w stanie coś powiedzieć, bazując na naszych wcześniejszych doświadczeniach czy na badaniach naukowych, jesteśmy w stanie plus minus coś no, zasugerować. Ile będzie to trwało, ile sesji, jak często musimy się spotykać, a czego pacjent może się spodziewać w trakcie, czy ból może się zaostrzać, czy raczej nie powinien, i tak O tym wszystkim powinniśmy informować. Musimy pamiętać też, żeby zapewnić odpowiednie środowisko. Profesjonalnie podchodząc do relacji z pacjentem, wzmacniamy relację terapeutyczną. Kiedy dotykamy ciała człowieka, to wchodzimy w bardzo specyficzną relację. Dlatego warto, warto być wyczulonym na to. Jak dana osoba reaguje na naszą terapię manualną. Za pomocą dotyku możemy też okazywać pewność siebie, która będzie budowała poczucie pewności pacjenta i zaufanie do nas jako do specjalisty. Dotyk jest no właśnie, bardzo specyficzny. Każdy z nas woli czy preferuje inny rodzaj dotyku. Dlatego też nie zawsze musimy wykonywać bardzo mocną terapię manualną. Okej. Okay. Może w niektórych przypadkach jest to jak najbardziej wskazane, ale często wydaje mi się, że dużo delikatniejsze podejście, wyciszenie i uspokojenie, a też jest cenne. Czyli możemy połączyć ze sobą mocną terapię i delikatniejszą terapię, a jeżeli uważamy, że ta mocna jest potrzebna. Ja bardzo często stosuję bardzo delikatne techniki, gdzie wywołuję jakiś ból, ale staram się. Zmniejszyć go, czy to za pomocą technik typu rozluźniania pozy, pozycyjnego, na przykład, czy za pomocą dermoneuromodulacji, według Diane Jacobs. Czyli mamy tutaj tak naprawdę dużo różnych technik, które będą dużo delikatniejsze i spokojniejsze, ale też będą przynosiły dobre efekty. Więc zawsze warto zorientować się, jak dana osoba reaguje na ból, reaguje na mocną terapię. No, i zastanowić się, czy nie przesadzamy, czy nie robimy zbyt mocnej, zbyt intensywnej te tej terapii. Warto zawsze dopasować to do danej osoby. Oczywiście wiele osób ma już pewne doświadczenia z fizjoterapią i mają takie poczucie, że im mocniej, tym lepiej. Ja bardzo często sugeruję, że może spróbujmy trochę delikatniej i zobaczymy, czy to też pomoże. I często okazuje się, że jak najbardziej pomaga, więc te doświadczenia wcześniejsze nie zawsze są dobre, nie zawsze są cenne, nie zawsze musimy na nich bazować. Czasami możemy próbować troszeczkę czegoś innego, spróbować delikatniej i zobaczyć, czy to może też nie zadziała jakoś lepiej, inaczej, fajniej, wyciszająco bardziej. Po trzecie, fizjoterapeuta powinien być komunikatywny. Musimy umieć nie tylko przeprowadzić wywiad, bo od tego często zaczynamy naszą relację z pacjentem. Pacjenci też oczekują wyjaśnienia diagnozy i e, opisania prognozy tego, co się z nim dzieje, jak będzie wyglądał proces usprawniania. Potrzebują też wyjaśnienia, co robimy i dlaczego to robimy. Edukacja też powinna być dialogiem, a nie wykładem na temat anatomii, biomechaniki i fizjologii. Musimy odpowiednio dobierać y, sposób w jaki opowiadamy tak żeby był zrozumiany zrozumiały dla naszego pacjenta. I to znowu wydaje się oczywiste, że powinniśmy używać yy, słów, które będą zrozumiałe dla danej osoby. No ale czasami Ciężko nam wyobrazić sobie, że ktoś może nie wiedzieć, czym jest mięsień obły albo dlaczego akurat łąkotka boli, tak? albo czym w ogóle jest łąkotka. Więc często musimy dużo jaśniej wyjaśniać to, co tłumaczymy i to, o czym opowiadamy. Dobra komunikacja pozytywnie wpływa na wynik rehabilitacji. Zła komunikacja z kolei może przeszkadzać w usprawnianiu. Fizjoterapeuci określili umiejętność, która opisywana jest jako empowering communication, czyli coś jak taka komunikacja motywacyjna, umacniająca. Chodzi o komunikację, która ułatwia pacjentowi zrozumienie tego, co się dzieje, i, pomaga, nie, mu, i jakby pomaganie w samodzielnym radzeniu sobie z problemem. Motywuje do ćwiczeń i zmian stylu życia, żeby zmniejszyć dolegliwości. Wyjaśnienia dopasowane do pacjenta, opisane normalnym, niemedycznym językiem, pomagają zbudować pewność pacjenta co do fizjoterapeuty i jednocześnie umocnić rolę w dbaniu o jego zdrowie. Czyli motywacja i budowanie postawy samodzielności i włączenie pacjenta w proces usprawniania, proces decyzji to najważniejsze elementy komunikacji. Po czwarte, fizjoterapeuta powinien być opiekuńczy. To wydaje się znowu oczywiste. I wielu fizjoterapeutów ma to tak, jakby naturalnie, bo jednak no, stajemy się fizjoterapeutami nie bez powodu. To nie jest dlatego, że nie, nie idziemy na studia tylko po to, żeby poznać fajne techniki manualne i trochę ćwiczeń, tylko jednak chcemy pomagać ludziom. Współczucie i empatia to najważniejsze elementy. Musimy dawać naszym pacjentom poczucie, że są wyjątkowi i że jesteśmy dla nich tu i teraz. Nie oceniamy, dajemy zrozumienie, dajemy opiekę. Doświadczeni fizjoterapeuci skupiają się bardziej na jednostce i na tym, kim dana osoba jest, dopasowując komunikację, dopasowując techniki do danej osoby. Z kolei młodzi fizjoterapeuci dużo częściej będą opierać się na protokołach i schematach, których nauczyli się w szkole i na kursach. Co jest zrozumiałe, bo nie mają aż tak dużo doświadczeń. Więc bazowanie na tych protokołach i schematach na początku naszej pracy jest jak najbardziej zrozumiałe i ma jak najbardziej sens. Ale im szybciej zaczniemy budować jakby na naszych złych i dobrych doświadczeniach, tym lepiej. Tym więcej i tym szybciej będziemy w stanie pomóc naszym pacjentom. Znów Słuchanie i wyrażanie zrozumienia sytuacji pacjenta bez oceny będzie najważniejsze. Chcemy dać poczucie bezpiecznej przestrzeni, gdzie pacjent jest podmiotem, a my jesteśmy przewodnikami, którzy pomagają w tej wyjątkowej sytuacji, którą jest ból, uraz, dolegliwości. Staramy się Właśnie pokazać, że skupiamy się maksymalnie na tym pacjencie, że właśnie on jest podmiotem tego wszystkiego i że jesteśmy tu po to, żeby mu pomóc. Nie my jesteśmy tutaj kluczem. Nie my mamy się pochwalić naszymi najlepszymi technikami, tym jakimi to jesteśmy specjalistami, opowiadać o tym, jakie mamy doświadczenia i opowiadać też, właśnie edukować, jakby na siłę, tylko skupiamy się na tym, co dana osoba nam mówi, i to ona jest tutaj kluczem. O wielu z tych elementów, o których mówię w tym podcaście, wspominam też w moim e-booku dotyczącym treningu medycznego. 10 zasad treningu medycznego. To jest e-book, który możesz kupić u mnie na stronie fizjokultura.pl. Link do e-booka znajdziesz w opisie tego odcinka. Po piąte fizjoterapeuta powinien być kompetentny. Wiedza, doświadczenie, ciekawość, pewność siebie, A, powinien być refleksyjny, uczący się na własnych doświadczeniach zarówno porażkach, jak i sukcesach. To są cechy dobrego fizjoterapeuty. Oprócz tego opieranie się na najnowszej wiedzy, badaniach naukowych i wyciąganie wniosków z poprzednich doświadczeń zwiększało pewność siebie fizjoterapeuty i wiarę pacjenta w proces sprawniania. Pacjenci doceniają też odpowiedni dotyk, który buduje poczucie wiary w wiedzę specjalisty i poczucie bezpieczeństwa. Dodatkowa umiejętność zbierania informacji i wykorzystania krytycznego myślenia i analizy, które doprowadzają do diagnozy i prognozy, pomagały w osiągnięciu lepszych efektów. Doświadczenie bardzo pomaga w naszej pracy. Zdarza mi się opowiadać o sytuacjach, w których nie pomogłem, o błędach, które popełniłem, bo wiem, że na nich się dużo nauczyłem. Oczywiście pozytywne historie pojawiają się dużo częściej. Zawsze staram się wspominać też o nauce i o najnowszej wiedzy, no bo regularnie poszerzam swoją wiedzę, czytam dużo artykułów. Im więcej wiemy nie tylko w zakresie naszej specjalizacji, tym lepiej możemy wyjść poza fizjoterapię i zrozumieć procesy zachodzące w ciele i głowie pacjenta. Dlatego powinniśmy czytać nie tylko te książki branżowe, fizjoterapeutyczne, o technikach, anatomii, biomechanice, fizjologii itd. ale też rozwijać się ogólnie. Tu tak naprawdę książki, w ogóle książki, też pomagają nam no właśnie znaleźć punkty styku, znaleźć punkty do rozmowy i aha, do nawiązania relacji. Więc Oczywiście książki zwykłe, nie wiem jak to nazwać, w sumie inaczej popularne, czy popularno-naukowe, czy po prostu książki powieści czy science fiction i tak dalej, to też często są książki, z których możemy wynieść dużo ciekawej wiedzy, zarówno takiej powiedzmy, psychologicznej, czy socjologicznej. Możemy bardzo dużo różnych informacji wyciągnąć dla siebie, którymi później czy jakby, które powodują u nas jakieś procesy myślowe, także analizujemy i zastanawiamy się nad pewnymi rzeczami, które otaczają nas, nas w całym świecie. I dzięki temu też łatwiej będzie nam czasami zrozumieć naszego pacjenta. Oprócz tego też doświadczenia własne, nasze urazy i to, jak sobie z nimi poradziliśmy, też będą bardzo cenne. Ja miałem i bóle pleców, bóle kolan, zespół tarcia pasma biodrowo-piszczelowego, tendinopatię ścięgien czworogłowych, Achillesa, łokieć tenisisty, intersection syndrom przedramienia czy problemy z haluksami. Każde z tych doświadczeń było dla mnie cenne i pomaga mi w pracy z pacjentami. Po pierwsze, dlatego, że wiem mniej więcej jak ten ból wygląda, bardziej go rozumiem. Po drugie, wiem, jak sobie z nim poradziłem, więc mam już pewne pomysły na to, jak mogę im pomóc. Po trzecie, to też osadza troszeczkę naszą pracę w szerszym kontekście. W tym, że no właśnie są. Jakby ja jestem przykładem osoby, która. Też miała podobny uraz, na przykład. I to też buduje bardzo fajną relację terapeutyczną. Pokazuje, że też jesteśmy ludźmi i też zdarzają nam się bóle pleców. W sumie wielu moich pacjentów z bólami pleców, jak opowiadam im o tym, że kiedyś miałem bóle pleców albo że ostatnio mają jakiś ból pleców, są mocno zdziwieni tym, że ale jak to, przecież tutaj tyle się ruszasz, ćwiczysz i tak dalej. No ale właśnie ćwiczenia tak naprawdę nie są stuprocentowym. Działaniem profilaktycznym przeciwko bólom pleców. One oczywiście działają profilaktycznie i zmniejszają ryzyko ból pleców, ale nadal ten ból pleców może się pojawić, bo może się pojawić u każdego. Jest wieloczynnikowy, jest niespecyficzny, nie zawsze musi być związany z tym odpowiednią dawką odpowiednich ćwiczeń itd. Więc to też są pewne doświadczenia, które zawsze są cenne. Po szóste i ostatnie. A fizjoterapeuta powinien być współpracujący. Włączanie pacjenta w proces rehabilitacji. Dialog i dopasowanie procesu do danej osoby były identyfikowane zarówno przez fizjoterapeutów, jak i pacjentów jako bardzo istotne. Prowadzenie dialogu i dopasowanie technik, ćwiczeń i komunikacji do preferencji i informacji zwrotnej od pacjenta pomagało zaangażować pacjenta w proces usprawniania. Motywowanie, wzmacnianie samodzielności pacjenta i pomoc, pomoc w rozwiązywaniu problemów dnia codziennego były uznane za najważniejsze wśród cech eksperta fizjoterapii. Musimy włączać pacjenta w cały proces i uświadomić mu, że nie jesteśmy naprawiaczami, ale przewodnikami, którzy pokazują drogę przez uraz i ból. Nie przypisujemy sztywno ćwiczeń czy technik, ale dopasowujemy je do danej wizyty i potrzeb komunikowanych na bieżąco. Czyli jesteśmy elastyczni i dopasowujemy się do tego, co zgłasza nam pacjent w danej chwili. Tak samo badanie powinno być dopasowane do potrzeb danej wizyty, skupiając się na odczuciach i na tym, co zgłasza nam pacjent. Wydaje się to oczywiste, ale zdarza się tak, że już na wstępie mamy swój pomysł na diagnozę funkcjonalną i na terapię, ale nie zawsze będą one spójne z oczekiwaniami pacjenta. Dlatego czasem warto zrobić krok wstecz. Zatrzymać się i dać głos pacjentowi, wysłuchać go porządnie i ewentualnie spróbować zmienić jego sposób myślenia o bólu, razie czy o tym, jak miałaby wyglądać fizjoterapia. No ale pamiętaj, nigdy nic na siłę. Jeśli będziemy prowadzić monolog i tłumaczyć po swojemu językiem medycznym, to nie uda nam się zbudować odpowiedniej relacji terapeutycznej, która będzie owocowała w przyszłości. Dlatego tak ważna jest po prostu komunikacja. Rozmawianie. Ale tak naprawdę słuchanie naszego pacjenta jest kluczowe, bo dzięki temu możemy z nim dobrze współpracować, możemy wykorzystać pewne punkty styku, możemy wykorzystać to, co nam mówi, właśnie w później, czy w edukacji, czy po prostu w terapii i możemy zrozumieć, jak lepiej motywować go do ćwiczeń, czy po prostu do ruchu, do zmian stylu życia, tak żeby właśnie pozbyć się bólu no i zmniejszyć ryzyko bólu na przyszłość. Jak widzisz, cechy dobrego fizjoterapeuty w większości opierają, opierają się właśnie na komunikacji i zrozumieniu. Dawanie poczucia bezpieczeństwa i motywowanie pacjenta i włączenie go w cały proces. Dlatego zawsze powtarzam: nie jestem że jestem przewodnikiem, nie jestem leczącym. Do mnie lu ludzie przychodzą po pomoc, a ja staram się jak najszerzej patrzeć na problem, proponując rozwiązania, które moim zdaniem będą najlepsze, ale uwzględniając cały czas doświadczenia i oczekiwania pacjenta. Przepisywanie zaleceń zamiast współpracy i wspólnego ustalania planu może zmniejszyć motywację i pogorszyć relacje. Zawsze stawiam swoich pacjentów na pierwszym miejscu. Jestem dla nich tu i teraz, skupiam się na ich potrzebach, nie robiąc nic na siłę. Po prostu słucham i staram się na tym, co słyszę, opierać swoją terapię. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego podcastu. Jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości, albo hmm, szukasz jeszcze innych podcastów, pamiętaj, że znajdziesz mnie na wszystkich social mediach jako Fizjokultura, możesz napisać też do mnie maila na kontakt Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, wątpliwości, pamiętaj, że w każdej chwili możesz do mnie napisać. Jestem zawsze dostępny i zawsze z chęcią odpowiem na wszystkie wątpliwości i pytania. Dzięki bardzo za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia za tydzień. Bądźcie aktywni. Cześć.